Dzień dobry, nazywam się Krystian Słuszkiewicz i dzisiaj pokażę, jak w lesie wstajemy prawidłowo z karimaty. Oglądajcie, proszę bardzo.
No to w drogę, moi drodzy. Kolejna przygoda, kolejne emocje. Tylko co tam jest?
Co my tam tajemniczego mamy?
No, żeśmy nie postowali, bo Janek cztery osiem dostał, a ja na, nie, na odwyku byłem i...
Musiałem też popracować trochę.
No.
Byłem.
I się zastanowić trochę nad sobą.
Kurwa, no i gdzie są te baterie tej?
Gdzieś mi tu wypadły.
To wyłożyłem.
He's a ghost. Living in the ghost town. Bez przesady, jak osiem stopni to... Mój śpiwór jest komfort na osiem, nie? Spokojnie. Tam dziesięć.
No i zbaczamy. Jesteśmy zboczeni.